Jak bardzo pochłonięci swoimi emocjami i swoją wersją wydarzeń musieli być apostołowie, że nie byli w stanie uwierzyć w to, że Jezus zmartwychwstał nawet wtedy, gdy przed nimi stanął. Oni nie wierzą w to, co mówią ci, którzy już Go spotkali. Oni nie wierzą słowom samego Jezusa, które mówił do nich przed swoją śmiercią. I nie wierzą nawet w to, czego właśnie doświadczają na własne oczy. I wydaje mi się, że z nami czasami jest podobnie, że tak bardzo pochłaniają nas nasze emocje, nasze przeżycia, że zapominamy, że jest przy nas Bóg. Nawet gdy jesteśmy blisko Niego, czasami potrafimy się tak zakręcić, że zupełnie nie dos- nie dostrzegamy Jego obecności. Zastanów się dzisiaj, w jakich sytuacjach Ty potrzebujesz, aby Jezus stanął przed Tobą, pokazał Ci, że zmartwychwstał i jeszcze raz wszystkiego Cię nauczył.